Kontynuując opowieści o wyposażeniu strzeleckim, chciałbym omówić jeszcze jeden ważny element, atrybut strzelca, no, szczególnie w siedemnastym wieku, bo oczywiście oprócz broni lątowej była broń kołowa, no, jeszcze oczywiście w, w użyciu, no, do której przygotowania nakręcenia były potrzebne tak zwane klucze. No, te klucze były rozmaite, poczynając od takich bardzo prostych do takich nieco, nieco bardziej ozdobnych. Tutaj są dwa takie klucze, które wykonałem e, jakiś czas temu. E, Dlaczego dwa? Bo jeden jest e, pani żony, ten właśnie, no i tutaj jest mój. One są bardzo podobne, choć no oczywiście e, posiadają pewne drobne jakieś różnice w ornamentyce, w, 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 że tak powiem, w wyrytowaniu powierzchni. E, Są o tyle ciekawe, bo to oczywiście taki ażurowy śrubokręt, w obydwu przypadkach one są inkrustowane takim troszeczkę, troszeczkę złotem. Tu jest nawet herbik, ślepowron właśnie i, i, i taki ażurowy i w złocie. Uchwyty tych kluczy, dźwignie te główne, są puste w środku i klucz pełni rolę zarówno klucza, jak i takiego zasobnika na proch podsypkowy. Otóż naciska się tutaj ten element, naciska się ten element i tutaj wewnątrz w środku jest umieszczony proch. Nie wiem, czy ten jest załadowany, ten jest chyba pusty, ale pewnie będzie, ten pewnie będzie załadowany. O, tam parę ziarenek było tego prochu się okazało. Ten pewnie będzie pełny. I tu jest o, proch. Proszę bardzo. Widać wyraźnie ziarna prochu. To jest ten zaworek taki odcinający. O, nie wiem, czy to zobaczyłem przy tym świetle. Chyba nie, chyba nie, jednak nie. No, ale dwa takie, dwa takie sympatyczne, sympatyczne klucze z śrubokrętami i prochowniczką.